Warszawa Jelonki, dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Godzina osiemnasta pięćdziesiąt cztery. Przekaz numer tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Proszę o znaki, znaki otrzymałem. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Nie bój się niczego ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Oto jestem pośród was tu zgromadzonych na modlitwie w tym wieczerniku, żywy, prawdziwy w Najświętszym Sakramencie. Wraz ze mną obecny jest mój Tata Niebieski i Duch Święty. Towarzyszy nam moja święta, kochana mama i jej mąż, oblubieniec święty Józef. Jest też z nami wielu, wielu aniołów i wielu świętych, w tym niedawno zmarła U W. Już jako święta. Na rozkaz mojego niebieskiego taty moja kochana mama podeszła do każdej modlącej się osoby i założyła poczwórne świetliste różańce święte. Z woli Trójcy Świętej każdy modlący się w tej grupie dostał w darze od Boga specjalną broń duchową, rodzaj świetlistego szkaplerza. Ten dar będzie wam umożliwiał otrzymywanie specjalnych łask Bożych, w tym pierzchanie silnych demonów od was na skutego działania tych darów i łask. Dar ten daje także każdemu, kto czyta lub słucha słów tego orędzia, a kto się zechce z grupą duchowo zjednoczyć się. Moja święta, kochana mama i ja przybliżamy się do was i z miłością całujemy wnętrza waszych serc i dusz, są to pocałunki Bożej miłości. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo was kocham, a z miłości do ludzkości Trójca Święta postanowiła zmienić zapowiadany scenariusz wydarzeń. Oto z woli Trójcy Świętej na prośbę żywego płomienia ponownie zostaje znacznie przyspieszony czas dany ludzkości. By tak mogło być, to mój niebieski tata musiał dać ludzkości więcej swojej Bożej energii, więcej swojej mocy, a to tylko po to, aby uniknąć rozpadu całego stworzenia. Czas przyspieszył, ale tylko dla ludzi żyjących na ziemi, nie dotyczy to tych, którzy są już po drugiej stronie życia.
Różańce świetliste będą was chronić przed silnymi pokusami wielkich demonów. Nie oznacza to, że nie będziecie podlegać kuszeniu, ale zawsze, gdy będziecie odmawiać codziennie cztery części Różańca Świętego, będziecie chronieni przez Trójcę Świętą i Maryję. Każdy, kto czyta lub słucha słów tego orędzia, a także zapragnie otrzymać świetlisty poczwórny różaniec i świetlisty szkaplerz, także te dary otrzyma. W połączeniu z medalionami Bożej Nadziei dla noszących te sakramentalia będą stanowić specjalną ochronę. Już teraz wielu noszącym medalion Bożej Nadziei daje wiele specjalnych Bożych łask, a także Trójca Święta czyni wiele małych cudów. Chcę, aby każdy noszący ten medalion zechciał pamiętać o codziennym odmawianiu trzy razy chwała Ojcu ku czci trzech Bożych Serc. Niestety jest wielu ludzi zatracających się w swej bezmyślności i zamiast służyć Bogu, zamiast solennie wypełniać wolę Bożą z atencją słuchają zwodziciela, demona, w miarę skrupulatnie wypełniają to wszystko, co on proponuje. Jest teraz wielu demonów przy każdym człowieku, wy ich nie dostrzegacie tylko dlatego, że wtłaczają w was wielkie ilości hipnozy i znieczulenia demonicznego. Gro ludzi, w tym ci zdawałoby się pobożni, nie patrzą na owoce działania demonów, a tylko one mogą wam ukazać ich złowrogie działanie. Nikt, kto nie czuwa, nie modli się albo modli się niewiele, nie pości albo czyni to sporadycznie, nie umartwia się, w ten sposób bardzo szybko ulega pokusie złego ducha, jego namowie. Każdy, kto się modli, pości i umartwia się, daje choć niewielkie jałmużny, ten jest chroniony przez łaskę Bożą. Zechciejcie prosić swojego anioła stróża, aby zdjął z was hipnozę i znieczulenie demoniczne, które założyły na was demony, a one to uczynią. Szatan przewodzi wielu swoim sługom należącym do masonerii i iluminatów, a także do organizacji im pokrewnym. Demon to kłamca, oszust, prawie nigdy nie dotrzymuje danego słowa, chyba że Boża siła go do tego zmusi. Zły duch daje wiele obietnic bez pokrycia, lecz to pusta mowa, kłamstwo, bez pokrycia w rzeczywistym działaniu. Zbyt wielu ludzi odrzuciło Boga, nie chce mieć z Nim nic wspólnego. Te osoby żyją tak, jak im podpowiada kusiciel, mniemając, że to są ich własne myśli, ich własne propozycje. Demony wykorzystują każdą nadarzającą się okazję, aby kogoś skusić, zniewolić, poddać mu swoją własną propozycję, swój sens życia przeciwnego woli i działaniu Boga. Trójca Święta zabiega o was, o waszą uwagę, chce doprowadzić każdą osobę do zbawienia wiecznego, do odkupienia przeze mnie.
Chcąc was zbawić, najpierw to ja sam oddałem za was moje życie na drzewie krzyża, nim na nim umarłem, najpierw byłem dręczony i męczony, katowany, poniewierany. Nim poszedłem na moją bardzo bolesną mękę i śmierć krzyżową, najpierw ustanowiłem sakrament Eucharystii i kapłaństwa. Nakazałem to czynić na moją pamiątkę. Każdy apostoł, a po nich uczniowie i ich następcy przekazywali przez wieki sakrament kapłaństwa, aż do dni współczesnych wam. Słowa konsekracji chleba i wina są moimi słowami. Każdy kapłan i biskup powtarza je po mnie, a przez ich usta to ja sam wypowiadam słowa konsekracji. Szatan nakazał swoim sługom z masonerii i iluminatów, aby ci wpłynęli na ludzi i kapłanów, aby została zmieniona formuła słów konsekracji, a wszędzie tam, gdzie się to da, wyeliminować mszę świętą, a na jej miejsce wprowadzić ohydę spustoszenia, świeckie obrzędy, elementy kultur innych religii. Szatan ogarnął serca i umysły wielu kapłanów, biskupów i kardynałów, którzy pod wodzą Jorge Bergoglio mają teraz dokonać wielu demonicznych zmian w liturgii. Ja nie chcę, aby moi kapłani i biskupi dobrowolnie poddali się przymusowi zmiany liturgii. Niebawem nadejdą te zmiany, a ja chcę, aby kapłani i biskupi sprzeciwiali się tym wszystkim zmianom, a co za tym idzie, by przeszli z prawdziwą wiarą i liturgią do podziemia, do katakumb. Niestety, jest bardzo wielu Judaszy, kapłanów i biskupów zdrajców, ci grzeszą bez opamiętania, wciągają w swoje brudy grzechowe innych, niestety jest ich bardzo wielu. Ci zdrajcy, Judasze, bez problemów przyjmą znamię bestii, chip R F I D, a was będą namawiać do dobrowolnego przyjęcia tego. Plan działania masonerii będzie pokrzyżowany przez zaplanowane działania Donalda Trumpa. Szatan nakazał masonerii jego bezwzględne wyeliminowanie za wszelką cenę. Nasili się niebawem agresja wielu narodów przeciw innym narodom, będą chcieli wciągnąć do konfliktu tylu ludzi, ilu się tylko da. Niestety, demon ma siłę przez nieposłuszeństwo Bogu wielu ludzi. Coraz więcej kapłanów, biskupów i kardynałów, a także Jorge Bergoglio nakazuje złe zmiany w liturgii, liberalizując to wszystko, co się da. Niestety, zbyt wielu z was nie chce, nie zamierza się modlić, pościć i umartwiać się, lecz jest maleńka garstka wiernych mi osób dobrej woli i to na nich się oprę w moim działaniu. Niedługo nastąpi oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości, tym razem to wydarzenie nie będzie już odkładane na później. To mój niebieski tata wszystkim rządzi, to on wydaje ostateczne decyzje do realizacji.
Już nie będzie odkładał wydarzeń, nie da się wszystkich ludzi uratować z powodu braku chętnych do modlitwy, postów, umartwień i ekspiacji, a tylko to umożliwia zmianę ludzkiego serca, serca grzesznika na tyle, że się nawraca. Jeżeli nie byłoby oświetlenia sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości, to dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi obecnie żyjących na ziemi trafiłoby do czeluści piekła. Wydarzenie to spowoduje zmianę nastawienia wielu ludzi. Będzie wielu tych, co przerażą się tym, co ujrzą, będą w ostatniej chwili żałować za swoje grzechy, tych wyrwę w ostatniej chwili ze szponów demona. Spora liczba ludzi powróci do Boga, lecz będzie też wielu, co się otrząśnie z powodu tego, co ujrzy, przez chwilę będą żałować, lecz jak pies powraca do tego, co zwymiotował, to oni powrócą z chęcią do tego, komu z atencją służyli, do szatana. Po krótkim czasie szatan powróci do tych, których kusił i szybko zacznie wcielać swój plan eksterminacji będących pod jego władzą, jego kontrolą. To w tym czasie pojawi się syn zatracenia, Antychryst, to jemu oddadzą pełnię władzy ci, którzy służą szatanowi. Syn zatracenia, Antychryst sztucznie zakończy wojny i konflikty, które sam wywołał, to wówczas będzie zachęcał i zmuszał wszystkich do tego, aby przyjęli znamię bestii, chip R F I D. Każdy, kto przyjmie to znamię, a uczyni to w pełni świadomie, ten dobrowolnie na wieki oddali się ode mnie, bez prawa powrotu. Nakazuję wam, abyście nie modlili się za te osoby, ich zbawienie nie będzie możliwe. Po pewnym czasie będą zmuszać was do uległości szatanowi i antychrystowi. Przez wiele lat i dziesięcioleci upominaliśmy was z nieba, abyście zabezpieczyli się duchowo i materialnie. Kto z was posłuchał Bożego wołania? To, co zgromadziliście, wystarczy wam do tego, abyście przeżyli krótki czas. Z czasem ci, którzy przyjmą znamię bestii, będą pod wpływem wielu demonów, to w tym czasie zacznie się wielkie prześladowanie chrześcijan, a zwłaszcza katolików. Ci, którzy w tym czasie nie schronią się w miejsca ukrycia, będą wyłapywani przez tych ze znamieniem bestii, będą ich torturować, by w końcu ich uśmiercić. Kto z was trafi w ich ręce, niech mężnie wyznaje swoją wiarę, nie bójcie się umierać za wiarę. Ja sam będę na was czekał z otwartymi ramionami, nie bójcie się oddać swojego życia za wiarę, za mnie. Zechciejcie w tym czasie prosić Trójcę Świętą i Maryję moją świętą, kochaną mamę o siłę i moc do wytrwania w wierze do końca, a to będzie wam błyskawicznie udzielone.
Niedługo ci, którzy służą mi najwierniej, będą zabrani na obłoki, przeniesieni w specjalne miejsce. Miejsce to będzie pozbawione obecności szatana, będą się uczyć tego, co będzie niezbędne do wykonania powierzonych zadań. W nowej, świętej erze, erze Ducha Świętego, każdy z tych zabranych na obłoki będzie uniesiony tak jak stoi, tylko nielicznym będzie dane zabrać coś ze sobą. Każdy, kto będzie miał być pochwycony na obłoki, będzie zabrany przez swojego anioła stróża na mój wyraźny rozkaz. Ci, którzy zostaną, zauważą tylko nagłe zniknięcie tych, którzy byli z nimi. Nie martwcie się nagłym zniknięciem swoich bliskich, a ci, którzy zostaną, niech się przygotują na nadchodzące wydarzenia. Nikt z was nie ma jakiegokolwiek wpływu na to, co się wydarzy, przyjmijcie wszystko spokojem i pokorą. Ja chcę, aby każdy z was tak żył, jakby za chwilę miał umrzeć. Starajcie się być święci, nie grzeszcie, nie upadajcie, a jak się wam coś przydarzy, natychmiast się oczyszczajcie w sakramencie pokuty. Już teraz jak najszybciej zechciejcie się pogodzić z tym, z kim macie zatarg, z kim się gniewacie. Walczcie u siebie nawet z uczuciem niechęci do innych. Bądźcie czyści w mowie, w czynie i w myśli, zechciejcie odwiedzać mnie obecnego w Najświętszym Sakramencie jak najczęściej, zawsze wtedy, kiedy zdołacie. Przychodząc do mnie z wizytą, zechciejcie się ze mną przywitać, podziękować za doznane do tej pory łaski i dary, przeprosić za wszystkie swoje grzechy i upadki. Zechciejcie jak najdłużej trwać w ciszy serca, w ciszy bez słów i bez jakiejkolwiek myśli. To w tym czasie działam w waszym sercu najwięcej. Oddajcie się mi cali, bez reszty, bez końca, bez jakichkolwiek ograniczeń. Chcę w was i poprzez was działać, chcę was przemieniać, zatem zechciejcie mi zaufać, nie zapominajcie o swoich własnych obowiązkach stanu. Nie pozwólcie się ogłupiać szatanowi, a każdy, kto może i zdoła, niech nie ogląda telewizji, a internet ograniczy do minimum. Zachęcam was do wstrzemięźliwości każdego rodzaju, a zwłaszcza od seksu nawet w małżeństwie. Im dłużej wytrzymacie, tym więcej dam wam przemożnych Bożych łask. Zechciejcie to potraktować jako rodzaj osobistej ofiary, rodzaj postu. Przy tym nie bądźcie samolubni, nie podejmujcie decyzji jednostronnie. Jeżeli zmuszacie współmałżonka, by wraz z wami na siłę pościł od seksu, to wy sami bierzecie na siebie jego grzech, który popełni z waszej winy. Chcę waszej dojrzałej decyzji. Chcę, abyście najpierw określili ramy czasowe takiej wstrzemięźliwości, nie za długo na raz. Taki prezent jest dla mnie bardzo miły od męża i żony, tym cenniejszy, im dłużej bez tego wytrzymacie.
Jeżeli małżonków jest stać, niech wstrzymają się na dobre, dożywotnio od seksu. Taki post jest bardzo szczególnym postem. Kto z was nie wytrzyma, ten go przerwie bez reperkusji. Dając mi taki dar, ja sam uzdrowię wasze relacje, waszą miłość małżeńską, zwielokrotnię ją. Niech każdy z was zastanowi się, co może mi dać, co może mi ofiarować. Tym cenniejszy jest dar wasz dla mnie, im więcej was to kosztuje i nie chodzi mi o pieniądze. Wielu z was pragnie mocy nad szatanem, by go pokonywać. Każdy z was może mieć taką moc, tylko musi usilnie pracować nad rozwojem osobistej świętości życia i działania. Walka z demonami wymaga od was częstej, dość długiej modlitwy sercem, uczciwy, solidny post i choćby niewielkiej jałmużny. Zechciejcie usilnie pracować nad sobą, nie bądźcie uciążliwi dla innych. Wciąż wielu z was mimowolnie grzeszy myślą i mową. Zastanów się, człowiecze, czy musisz kręcić językiem jak młynkiem. Czy wszystko to, co mówisz, przekazujesz innym, jest prawdą? Czy to, co przekazujesz innym, jest konieczne? Czy to, co przekazujesz, jest wiarygodne? Czy upewniasz się, że to, co przekazujesz, jest prawdą? Jeżeli nie masz możliwości sprawdzenia wiadomości, to raczej zrezygnuj z jej powielania innym, czy stać cię na to. Jeżeli jednak przekazujesz dalej, zawsze dodaj, że nie masz możliwości weryfikacji tej wiadomości. Wolę, abyś milczał, aniżeli mówił jakiekolwiek kłamstwo. Jeżeli dowiadujesz się czegoś o kimś, zechciej zweryfikować informację u źródła, by powtarzając nie krzywdzić innej osoby. Za każdy grzech trzeba wynagrodzić świętej, Bożej sprawiedliwości, jeżeli nie tu i teraz żyjąc na ziemi, to na pewno w czyśćcu. Wszystkie wasze grzechy są sumowane i tyle czasu musicie poświęcić na ich wytrawienie w ogniu czyśćcowym, ile poświęciła dusza na grzeszenie. Każdy grzech jest dokładnie liczony, sumowany, a liczy się każdy grzech z osobna i ilość zgrzeszeń. Każdy grzech do wynagrodzenia jest policzony poczwórnie i tak długo się wytrawia, aż znikną jego skutki. Gdy dusza odpokutuje już za swoje grzechy, a jeszcze trwają skutki tego grzechu na ziemi, dusza taka musi oczekiwać w kręgu zerowym, czyli w kręgu oczekiwań tyle czasu, ile trwają jeszcze skutki grzechu. Dusza będąca w tym kręgu nie cierpi, ale musi oczekiwać cierpliwie, aż przeminą skutki tych grzechów. Dusza taka nie może skorzystać jeszcze z odpustu zupełnego.
Najbardziej cierpi ten, kto grzeszył przeciwko miłości Boga i bliźniego. Trójca Święta nie jest sadystą, lecz wszędzie musi panować święta, Boża sprawiedliwość. Każdy grzech musi być odpowiednio odpokutowany. W czyśćcu ani w piekle nie cierpi się za coś, na co się nie zasłużyło. Nim skażę kogoś na wiecznie trwające męki, szukam możliwości ratunku tej duszy. Wystarczy jedno małe usprawiedliwienie, a zmieniam wyrok z tego najgorszego, wieczne potępienie, na łagodniejszy, na czasową pokutę w czyśćcu. Niestety, żyje zbyt wielu takich ludzi grzeszących bez opamiętania, nie patrzący na konsekwencje tego, co robią. Do piekła na wiecznie trwające męki w czeluściach piekła skazuje tylko tego, kto był w pełni świadomy zła, które czynił, wiedział, co robi, pogardzał moimi napomnieniami, moim staraniem, a także staraniem innych osób. Bardzo wiele dusz ludzi się potępiło tylko dlatego, że nie miał kto za ich duszę się pomodlić, ofiarować, pościć. Jak będę was sądził, to zapytam was, dlaczego nie chcieliście się modlić za duszę? Dlaczego nie okazaliście miłości dla nich? Nikt nie cierpi za coś, czego nie uczynił, tylko za to, co źle robił. Bardzo wiele znaczy świadomość, z jaką się coś złego czyni. Najłagodniej liczone są grzechy wynikające z waszej słabości. Nie może człowiek wejść do nieba z grzechami, bo mógłby ulec unicestwieniu, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Każdy grzech musi być odpowiednio odpokutowany, nawet ten nieświadomy. Każdy, kto żyje na ziemi, powinien choć trochę pomagać duszom czyśćcowym. Jest wiele modlitw, do których jest przywiązana jakaś łaska. Ilość i jakość modlitwy, postów, jałmuż i ekspiacji to rodzaj miłości, którą darzycie te dusze. Trójca Święta docenia tę miłość i te starania, bez tego nikt z was nie zdołałby pomóc nikomu. Każdy z was może pomóc nie tylko duszom w czyśćcu cierpiącym, ale także innym żyjącym na ziemi osobom. Zechciejcie oddawać siebie samych i wszystko do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Trójca Święta będzie wami sama kierowała. Żywy płomieniu, zechciej ufać mi do końca. Kilka dni temu, gdy byłeś przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, osobiście przekazałem ci kilka informacji, w które nie bardzo chcesz uwierzyć. Bądź pewien, to dobra, wiarygodna informacja. Zechciej przygotować się na tyle, abyś był kryształowo czysty, twój anioł stróż święty Gabriel Archanioł pomoże ci się dostosować. To on dokona tego, co ci mówiłem. Nie martw się o to, kiedy to będzie, jak to będzie, jak się to potoczy.
Ty zawsze chciej to wszystko, co chce od ciebie Trójca Święta, resztę pozostaw naszemu działaniu, to wystarczy. Synu, tak bardzo cię kocham, chcę twojej całej miłości. Kochaj mnie, kochaj całą Trójcę Świętą i Maryję, moją świętą, kochaną mamę, bo zasługujemy na twoją miłość. Nie smuć się z byle powodu. Szatan stawia silny opór, wobec tego wiedz, że idziesz dobrą drogą. W swoim czasie dam odpowiedni znak, impuls, aby pomogły ci osoby, które mogą to uczynić. Zechciej pilnować swojego umysłu, by nie kierował cię na bezdroża, nie pozwól złym myślom na gnieżdżenie się w twojej głowie. Uważnie słuchaj tego, co do ciebie mówimy, strzeż się podszeptów szatana złego ducha. Jego mowa jest podobna do mojej, dlatego patrz na owoce działania, one zawsze zdradzą swojego autora. Nie słuchaj za bardzo, co inni mówią o przyszłych wydarzeniach, ty skup się na mowie Trójcy Świętej, to w zupełności wystarczy. Ufaj mi do końca, pozwól się mi i mojej mamie prowadzić za rękę, jak prowadzi mama i tata swoje małe, nieporadne dziecko. Odizoluj się od działania szatana, nie słuchaj jego podszeptów. Synu, ufaj mi do końca, niczym się nie zniechęcaj, ani nie ekscytuj, a także nie frustruj się, bo wiele potu, krwi wylanej oraz wysiłku i mozołu jeszcze jest przed tobą. Zanim jednak przyjdzie twój stosowny czas na twoje właściwe działanie, teraz pisz to, co jest wolą Bożą, pomagaj realnie każdemu, komu zdołasz. Nie planuj za wiele, bo nie wszystko pozwolę ci zrealizować. Zadbaj o swoje zdrowie, nie myśl niepotrzebnie o swojej przyszłości, bo sama Trójca Święta wszystko tobie odpowiednio zaplanowała. Nie kombinuj za wiele, ani się nie troskaj, zwłaszcza o swoją przyszłość, zwłaszcza o finanse, bo ty i twoje sprawy są całkowicie w ręku Trójcy Świętej, ty jedynie realizuj na bieżąco wolę Bożą. W niedługim czasie dam ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, w tym wiele duchowych. Pomogę rozwiązać niektóre z twoich kłopotów, także tych technicznych. Postaraj się być nieustannie wyciszony, zatop się cały w Trójcy Świętej i Maryi, a wszystko będzie dobrze. Słuchaj uważnie tego, co do ciebie mówimy z nieba, niczego nie bagatelizuj. Wiem o tobie samym więcej, niż ty sam wiesz o sobie. Wskażę ci, co masz czynić na bieżąco, więc głowa i serce do góry. Ufaj mi we wszystkim, pozwól Trójcy Świętej na każde działanie, a dość szybko doczekasz się pozytywnych rezultatów. Ufaj mi bezgranicznie, a ja będę ci błogosławił z mojego świętego serca. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca, kochaj mnie, jak najmocniej jesteś w stanie, a ja ci za to będę nieustannie błogosławił.
Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los, bo idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Wołam i proszę o to, by opamiętały się, nawróciły wasze serca, abyście zmienili swoje postępowanie, lecz czy doczekam się waszej odpowiedzi? Nadszedł czas, kiedy niewielu z was może liczyć na swoich kapłanów i biskupów, bo większość z nich poszła za ojcem kłamstwa, za szatanem. Korzystajcie z modlitwy, z mszy świętej, z adoracji dopóki możecie i zdołacie, bo większość krajów na wschodzie i zachodzie nie ma już tej możliwości. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego, to jest tak bardzo ważne. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie, każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność nagrodzimy was naszą hojnością, taką bez jakichkolwiek granic. Czekam na was i waszą miłość. Jezus.